Witam was z kolejnego miejsca. I jak widzicie po kolorach tego budynku, pewnie domyślacie się, co to mogło być i po tym napisie, po tym banerze. Ale słuchajcie, nie przedłużam, bo jestem przy mega ruchliwej drodze. Także wchodzę do środka i zapraszam was do opuszczonego nocnego klubu Go Go Sistars. Tak to się prezentuje. Słuchajcie, straszna ruina. Ale widać, że... Widać, widać te pozostałości klubu. Tu prawdopodobnie był barek. Jest cały zachowany w ogóle taki klimat. Mimo wszystko robi to wrażenie. Eee, tak, także co? Tutaj był prawdopodobnie barek. Widziałem też wejście na górę, także zaraz sobie wejdziemy. A tutaj był z pewnością barek. Od razu na wejściu można było sobie zamówić wszelkiego rodzaju trunki. Ale jest to w naprawdę nie za ciekawym stanie. Tutaj jest zaplecze. Eee, coś na... Eee, chyba kuchnia, coś takiego. Nie wiem, czy tutaj można było także coś jeść, na pewno pić. Eee, zobaczymy, co tutaj jest. Haczyki, toaleta, jest kibelek. Eee, są płytki zachowane. A co tu mamy? Aha, tu mamy piwnicę. No dobra, to jak już jesteśmy tutaj, to je sobie zwiedzimy. Czy to nie są piwnice? Są piwnice, ale klimacik. Tu jest zamurowane. No dobra, to lecimy do piwnic, jak już tu jesteśmy. No słuchajcie, mogę przyznać, że są to jedne z najbardziej klimatycznych piwnic, jakich byłem, z pewnością. Co my tu mamy? Jakieś zbiorniki na wodę, coś na jakiś otwór, pełno butelek. Masa butelek. Butelek Coca-Coli, słuchajcie. Szklanych butelek Coca-Coli. Także ciekawie zachowane. Jest tu ich masa, są duże. Jeden litr, zobaczcie. Pojemność jeden litr, także no na pewno one już trochę mają te butelki. Jest tu ich sporo, jakaś miska. Ale klimacik, słuchajcie, niesamowity. A tutaj ile tych butelek, zobaczcie. Jest cała masa na podłodze tych butelek.
Tutaj jest pojemność zero dwadzieścia pięć. Także jeszcze bardziej chyba niespotykane w dzisiejszych czasach już zupełnie. No i tutaj już nic nie ma. Także cała masa, cała podłoga wyłożona butelkami. Eee... No, tak to wygląda i lecimy, słuchajcie, do góry, bo eee, jest tutaj czuć strasznie wilgoć i grzyba, także nie chcę tu za bardzo długo przebywać, ale piwnice mega klimatyczne. No i te butelki zachowane Coca-Coli. Także fajnie, fajnie, że tam udało nam się wejść. Tu są jakieś prawdopodobnie pomieszczenia, yy, może jakieś składziki małe, coś tego typu. Tutaj taki, w sumie nie wiem jak to nazwać, jakieś takie podwyższenie. Możliwe, że tutaj yy, panie, dziewczyny yy, tańczyły po prostu, zachęcając klientów do jak najdłuższego <laughs> przebywania w tym klubie. Tutaj jeszcze zobaczcie, kominek jest taki całkiem nieźle zachowany. Nieźle to wygląda. Tu także jest ten podest, zobaczcie w ogóle na wejściu. Jest taki po, po, pod, podwyższenie. Coś takiego. Sufitu już prawie nie ma. To znaczy jest, ale jest on w mega słabym stanie. Oberwany. Tu jak słyszycie, jeżdżą samochody. Jestem przy bardzo ruchliwej drodze. Także też nie chcę być za bardzo tutaj długo, żeby nie zwracać za bardzo niczyjej uwagi, chociaż jak widzieliście, oczywiście wejście jest ogólnodostępne. Jak wiecie, urbex to nie jest wandalizm i nigdy nic nie niszczę i zostawiam miejsce tak, jakie zastałem. Jeśli jest wejście, wchodzę, jeśli nie ma, to po prostu odpuszczam i tyle. Jesteśmy na piętrze i co tu mamy? Oprócz tego, że stan dachu jest fatalny, jak widzimy. Ale jest tutaj zdecydowanie e, chyba jeszcze bardziej kolorowo niż było na dole, chociaż na dole i tak było kolorowo. Tu jakiś pokoik niebieski z prysznicem. Ale podłoga, słuchajcie, strasznie, strasznie się rusza. E, strasznie drży, także nie będę tu za bardzo e, po niej stąpał. Tylko zobaczymy, co tam jest dalej. E, tutaj hol jest róż- żółty. Pokoje są tam jakiś czerwony, różowy. Tu różowy. Tu prawdopodobnie był jakiś obraz na ścianie. Jeszcze widać jakieś chińskie napisy, rysunki. Coś tego typu. Tu chyba stelaż łóżka w ogóle się zachował. Czyli prawdopodobnie tutaj, słuchajcie, były po prostu pokoje dla... No dla gości, nie ma się co oszukiwać. Goście tutaj, którzy sobie wykupili jakąś tam swojego rodzaju usługę, mogli po prostu sobie tutaj przyjść na górę.
Eee, prysznic. Właściwie każdy pokój jest chyba taki sam, zaraz zobaczymy tam dalej jeszcze, ale jest tak, łóżko, e, właściwie to, co z niego zostało już teraz, prysznic, no i klimatyczne, <laughs> klimatyczne kolory. E, tutaj także łóżko. E, tu jeszcze inny klimat, jakiś taki zachód słońca, jakby góry, coś tego typu. No klimacik jest, słuchajcie, nie da się, nie da się zabrać to, tego, ale zobaczcie, tutaj jest dziura na pierwsze piętro. E, no nie chciałbym, słuchajcie, tam spaść, także nie będę tam wchodził na pewno. Ale tu jeszcze fajnie zachowane, zobaczcie, para łabędzi na tle zachodzącego słońca. Na ścianie się zachowało. Tam jeszcze jakieś kwiatki, jako firanka. Nieźle to wygląda. Ale w stanie jest, słuchajcie, mega słabym. Także jak najbardziej, słuchajcie, nie polecam tu wchodzić. Jeśli już widzieliście ten odcinek, to e, najlepiej, żebyście, słuchajcie, najlepiej, żebyście nie odwiedzali tego miejsca, bo jest po prostu w bardzo słabym stanie. Podłoga naprawdę, wydaje mi się, że to są już jej ostatnie chwile. No i tu także trochę większe pokoje jakby. Nie wiem, czy to był jeden pokój, czy to był jeszcze oddzielony. Ale tu też widać pozostałość łóżka. Okna są zaklejone. Tutaj także jakiś pokoik. Chyba łazienka, tak, tu była łazienka. Możliwe, że w ogóle całe to piętro było jakieś takie swojego rodzaju ekskluzywne, bo tutaj widać dwa łóżka. Tu jest osobna łazienka. Tu także jest kanapa. Tam się dalej zawala dach. Ale to właściwie byłoby tyle tutaj z tych pokoi. Tu pokój, pokój, pokój. A w ogóle dookoła, słuchajcie, są albo domki jednorodzinne, albo jest naprzeciwko restauracja. Także dookoła teren jest naprawdę, e, że tak powiem, działający. Ale słuchajcie, trochę historii jeszcze tego miejsca, bo budynek ten nie był zbudowany stricte pod działalność klubu. Ma on dość długą historię i ciekawą, ponieważ sięga ona aż czasów przed drugą wojną światową, kiedy była tutaj restauracja. E, I ta restauracja działała aż do końca dwudziestego wieku. No ale wiadomo, nic nie może trwać wiecznie. I pewnego dnia nieruchomość została wystawiona na sprzedaż. Znalazł się inwestor, który po prostu w miejscu dawnej, w miejscu restauracji postanowił stworzyć klub nocny. Także tak to się prezentuje. No i tyle, słuchajcie, co mamy. Eee, aha, jeszcze może w ogóle czemu klub został zamknięty, bo to też w sumie jest e, ważne i nawet ciekawe, ponieważ e, oficjalna wersja to to, że pojawiły się problemy, e, problemy finansowe, tego rodzaju, wiadomo, sprawy, problemy ekonomiczne. Natomiast jest bardzo popularna plotka związana z tym miejscem, że było tutaj morderstwo, morderstwo e, policjanta. Ale czy jest to prawda, czy nie, to słuchajcie, prawdopodobnie nigdy się już nie dowiemy.
Ale wydaje mi się, że duży związek miał, mogły mieć problemy właśnie finansowe, problemy ekonomiczne w związku z zamknięciem tego miejsca. Także co, słuchajcie, cały klub mamy zwiedzony. Tu jeszcze rzut na wejście, kadr na wejście, bo jest on całkiem nieźle zachowany, jeśli chodzi o te rysunki wszelkiego rodzaju i kolory. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę, subskrypcja, by być na bieżąco z następnymi e, odcinkami, z następnymi wyprawami. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.